Te kobiety są tam sprowadzane na zasadzie do towarzystwa i mają podstawową stawkę za bycie towarzyszem podczas imprez, podczas dnia.
Mhm. Mhm.
Jeżeli, i ta zmiana kobiet się odbywa co dwanaście godzin. Hiszpan, pół Anglik, Sofian, był w, w dżungli, w ekskluzywnym domu publicznym, na resecie po rozwodzie.
Mhm.
Oni to odbierają jako odwyk.
Aha. Odwyk od, y, czego?
Wiesz, nam się wydaje, że po czymś trudnym trzeba się zresetować, ale ludzie powinni się resetować w, w taki sposób, żeby to ich uzdrowiło, a oni po prostu idą w jeszcze większe bagno.
No. Mhm. No właśnie, no.
Kryzysy wieku średniego polegają na tym, że mężczyzna coś zbudował i on nagle chce wszystko rozpierdzielić na nowo, żeby poczuł zew adrenaliny.
Mhm. Mhm.
Ludzie czasami się wystawiają na takie trudne sytuacje po to, żeby dostać plaskacza w, w przysłowiową mordę i później oprzytomnieć.
Mhm.
Partnerem podcastu Dramagedon jest pomoc rozwód kropka p l. Wsparcie ekspertów w trudnych chwilach rozwodowych.
To jest Dramagedon, czyli o związkach bez cenzury. Martyna, którą już znacie z poprzedniego odcinka, z poprzedniego podcastu, opowiedziała o swoim no, dramacie, tragedii życiowej związanej z utratą córeczki. Postanowiła wyjechać, zmienić swoje życie, oczyścić głowę, zająć ją czymś innym na ponad sześć miesięcy do Azji. Co się tam wydarzyło? Zapraszam na ten odcinek. Pochowałaś Maję i postanowiłaś wyruszyć do Azji. To miała być taka ucieczka od wszystkiego, zapomnienie o...
Tak, dla...
Znaczy, może nie zapomnienie, ale takie właśnie oczyszczenie głowy?
Ja, ja po sukcesie pierwszej książki podpisałam umowę z wydawnictwem, że yy, wydałam drugą książkę u nich. A z racji, że miałam dużo tematu na temat tego, jak bardzo kobiety się różnią w myśleniu yy, od mężczyzn, to postanowiłam napisać drugą książkę, yy, badając ludzi z różnych krajów.
Mhm.
I chciałam jeździć po wielu krajach, yy, które się od siebie różnią. Ale stwierdziłam później, w szpitalu, jak siedziałam po dwanaście godzin dziennie przy Mai, poznałam pielęgniarza, który był w Indonezji. On mi opowiadał, jakby tam chciał wrócić, jak było super. I mówię tak, przecież wszyscy jeżdżą do tej taniej Azji. Tam będę miała przekrój facetów od A do Z.
Mhm.
Książka się sama napisze. Poznam ludzi z całego świata.
Mhm.
No i że...
Pewnie o tej Azji mogłabyś opowiadać. Ja, ja zaczęłam też od tego, że faktycznie te wątki, z jednej strony tragedia z utratą córki, z drugiej strony zaraz potem druga książki o tej Azji, gdzie dzieją się rzeczy po prostu, no, które nie mieszczą się w głowie tak naprawdę.
Ja? Ta lekkość Azji.
Że wiemy, że, że Azja m, przyciąga faktycznie z całego świata jakimś takim swoim No, sporo tam erotyki jest w tym wszystkim.
No jest eroty- dużo erotyki w trzeciej książce, bo to jest dom pełen cudzych mężów i, i to jest o burdelu.
No właśnie, dom pełen, ja, ja, wiesz, jak, jak e, napisałaś do mnie, mówię, o, dom pełen cudzych mężów, to coś do mojego podcastu, coś dla Dramagedonu, o co chodzi? A potem jak zaczęłam czytać tę książkę, mówię, o matko jedyna, co to jest ten dom cudzych mężów, powiedz. I nie mówię tylko o twojej książce, tylko po prostu o tym miejscu, bo to nie jest fikcja, tylko to jest miejsce, które istnieje.
No nie. Podczas mojej podróży, tak jak mówię, sześć miesięcy byłam w Azji po to, żeby zapomnieć o tym, co się stało i zacząć wszystko od nowa. Musiałam się zresetować i y, y, dbając o przetrwanie, nie miałam głowy, żeby myśleć o tym, co się stało. No i między, w międzyczasie pisałam drugą książkę, którą jak skończyłam, y, ja, ja działam na takiej zasadzie. Budzę się, a dobra, to jeszcze jeden dzień tu zostanę, na tej wyspie na przykład, albo w jakimś miejscu. Albo następnego dnia się budzę i a, już mnie denerwuje to miasto, na przykład Kuala Lumpur w Malezji, a pojadę sobie na jakąś wyspę.
Mhm.
No i pojechałam na wyspę Tioman na Morzu Południowochińskim, to jest blisko granicy z Singapurem, Malezja, Singapur. Bo kiedyś jakaś dziewczyna, którą poznałam tam w Kuala Lumpur, mi powiedziała, że tam są Polacy, którzy mają windsurfing.
Mhm.
No i skontaktowałam się z nimi i powiedziałam, że chcę przyjechać. No i na tej wyspie, w wylęgarni żółwi, bo zawiozłam tam chorego kota, który został poturbowany przez bezpańskie psy, poznałam faceta, który jak usłyszał, że napisałam dwie książki, no bo ta druga już była skończona, to on mi powiedział, że on ma historię na trzecią książkę, że on mi opowie, co mu się przytrafiło. No i okazało się, że pół Hiszpan, pół Anglik, Sofian był w, yy, w dżungli, w ekskluzywnym domu publicznym, na resecie po rozwodzie, bo tam też mogą jechać mężczyźni przed rozwodem.
Mhm.
Naganiacze tak rozmawiają w barze z kimś, kto wygląda, że ma pieniądze, żeby za ten pobyt zapłacić.
Mhm.
Też to, że to jest nieznane miejsce, potęguje jakąś nutę ekscytacji w tych mężczyznach.
Mhm.
I oni mają w tym domu publicznym, znaczy to, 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 to jak on mi, jak on mi to tłumaczył, to to nie jest jak dom publiczny, tylko to jest taki rezydencja normalnie. Oni tam mają alkohol, yy, wszystkie, dobra, nie będziemy wymieniać, bo nie wiem, czy to przejdzie przez yy, YouTube.
Mhm. No, wszystkie możliwe używki, które można sobie tylko wymyślić.
Wszystkie, <laughs> plus kobiety i oni mogą, yy, te kobiety są tam sprowadzane na zasadzie do towarzystwa i mają podstawową stawkę za yy, bycie towarzyszem podczas imprez, podczas dnia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli, i ta zmiana kobiet się yy, odbywa co dwanaście godzin.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce zatrzymać daną kobietę na kolejne dwanaście godzin, Albo żeby przyjechała na przykład na wieczór, a rano odjeżdża, no to ma cały dzień dla siebie, ale wieczorem przyjeżdża w kolejnym transporcie.
Mhm.
To jest w ogóle dziwne. Jestem człowiekiem podróży.
No to jest w ogóle straszna historia, wiesz, znaczy, znaczy to, jak te kobiety są tam traktowane. Z drugiej strony to jest ich wybór bardzo często, przynajmniej tak piszesz o tym.
Tak.
E, to, że jest to tajemnicze miejsce, no to faktycznie może być w jakimś sensie ekscytujące. Czy w ogóle ktoś, kto wybiera taką formę...
Ci mężczyźni się czują wybrańcami, no to dlatego to tak, ta cała otoczka wokół tego.
Mhm. No właśnie, w ogóle wiesz, dlaczego ja się zawsze zastanawiam, e, to, to pewnie może jakoś tak naiwnie, <laughs> dlaczego ktoś w ogóle decyduje się na to, żeby, nie wiem, wyleczyć swoje jakieś, em, zranione uczucia, e, po prostu płacąc za seks, tak?
No dobrze, ale ja, ja, teraz, ja teraz nie chcę generalizować, ale pomyśl, o czym myśli młody, przeciętny facet, przeciętny w sensie jakiś taki wyrywkowy w społeczeństwie, e, który decyduje się na wyjazd e, jako backpackers, bo oni wszyscy tam przyjechali nie z walizką, żeby siedzieć w ekskluzywnych hotelach, tylko żeby przeżyć przygodę.
Jedziesz do Azji, no, no. Mhm. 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 No, żeby podróżować. Mhm.
Po tym, jak im się sypnął związek, albo małżeństwo, albo narzeczeństwo, e, no to oni...
Mhm. Tak? Myślisz, że to tak automatycznie działa?
No ja, ja nie mówię, że każdy się zgadzał po propozycji w barze, ale yy, są kuszeni.
Mhm. No są kuszeni tam na pewno, tak?
No, oni wiedzą, jak mają ich nagonić.
Mhm.
To nie są duże pieniądze, ja już teraz nie pamiętam dokładnie, w książce pisałam o, o tych cenach.
Okej.
Yy, ale jakby oni mieli wynająć normalny taki hotel yy, trzy-czterogwiazdkowy, bez tych wszystkich rzeczy dodatkowych, no to, to, była, to byłby ten sam koszt.
Czyli oni, że mówię o, o gościach, rozumiem, którzy prowadzą tę rezydencję, ten dom, ym, to jest w zależności jak, jak to można nazwać, dom cudzych peły, pełen, dom pełen cudzych mężów.
Dom pełen cudzych mężów.
Mm, tłumacząc im, że to jest pewnego rodzaju terapia na ich nieudane związki?
To jest, to jest odwyk. Oni to odbierają jako odwyk.
Aha. Odwyk od, y, czego?
Wiesz, nam się wydaje, że po czymś trudnym trzeba się zresetować, ale ludzie powinni się resetować w, w jakiś taki e, spokojny, znaczy spokojny, w taki sposób, żeby to ich uzdrowiło, a oni po prostu idą w jeszcze większe bagno.
No. Mhm. No właśnie, no. No właśnie.
No, ale sama czytałaś, co tam się działo.
No tak.
Tam się ściera ego jednego z drugim, tam są bójki, tam jest walka o kobiety.
Oni jakoś dobierają tych mężczyzn?
Nie, to jest kwestia, jest wolny pokój, no to możesz jechać.
Okej. Oni ich tam zawożą, bo to jest niesamowite.
Tak. W opaskach na oczach.
E, o paskach na oczach, żeby nie wiedzieli, gdzie do tej dżungli jadą, tak?
Gdzie pojechali? Tak, tak.
Mhm. A dlaczego?
No to też jest, słuchaj, ja, ja,
Żeby... Bo no to buduje pewną taką tajemniczość, wiadomo, tak.
tak, ale pomyśl na przykład e, kryzysy, ja w to nie wierzę, bo to równie dobrze może być trzydziesty rok życia, ale kryzysy wieku średniego polegają na tym, że mężczyzna coś zbudował i on nagle chce wszystko rozpierdzielić na nowo, żeby poczuł zew adrenaliny i No, że on teraz znowu będzie tworzył.
Mhm. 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 Mhm.
No i ci mężczyźni, którzy, którym, y, y, którzy w wielu przypadkach zostali wykastrowani przez swoje byłe, ja im nie zależy, co się będzie działo.
Mhm.
Oni nawet prowokują te takie dziwne sytuacje, tam było, były bójki też w, w, w tym domu. I, y, i oni, oni się czują jak człowiek pierwotny. To jest jak, jak pojechanie do jaskini.
Mhm. Nie, d- ja
Mamy takie pokłady gdzieś w sobie, żeby poczuć ten zew od nowa.
A myślisz, że to jest zew, czy to jest właśnie wdepnięcie jeszcze w większe bagno, tak jak powiedziałaś? Czyli wiesz, bo, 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 bo tak sobie myślę, że nie chcę powiedzieć normalny, ale generalnie <laughs> mam nadzieję, że tak jest.
No tak, ale czasami jesteśmy w takim... Mhm.
Przynajmniej tak tutaj też rozmawiamy. Większość par z problemami, czy mężczyzn, czy kobiet po zdradzie, po różnych doświadczeniach, nie wiem, kieruje swoje pierwsze kroki jednak do, nie wiem, terapeuty, a nie, przepraszam, do burdelu.
No dobrze, ale oni pojechali, wszyscy uczestnicy, o których pisałam, e, pojechali e, do Azji, żeby się zresetować.
Mhm.
A ta propozycja to było coś, to był kolejny krok.
Mhm.
Oni po prostu się pojawili w odpowiednim miejscu, o odpowiedniej godzinie, naciągacz ich namówił, a że im było wszystko jedno.
Mhm.
Tam, ja podejrzewam, że oni nie wiedzą, że jest tak hardkorowo, jak jest na końcu.
Mhm.
Myślą, że będą bardziej panować nad sytuacją.
A w książce piszesz o tym, że właśnie, że wiesz, że ten dom tak naprawdę no wcale nie jawi się jako, myśląc takim stereotypem, mężczyzna, tabun pięknych kobiet, Azjatek, które mogą być dla mężczyzn egzotyczne, prawda, no bo są egzotyczne, zwłaszcza dla Europejczyków, dla Amerykanów, tak?
No ale zamknięcie kilku...
No, płacisz im za to, żeby uprzyjemniały ci czas, ale z drugiej strony w twojej książce jest to, że tam naprawdę jest, jest, jest hardkorowo, tak jak powiedziałaś, że to wcale nie jest raj, że to nie jest raj na ziemi.
No ale oni nie wiedzą, na jakim poziomie to będzie. No i wielu się tam dowiedziało o tym, że to nie jest raj.
Mhm.
Ale jakby, no wiesz, tak jakby, dobra, co mi szkodzi? My teraz mówię, jakby facet mógł pomyśleć, co mi szkodzi?
Mhm.
Szkodzi, pojadę, najwyżej wyjadę.
Mhm.
Tam masz, możesz wziąć tydzień, dwa, no. Też były osoby, które znikały, nawet jak zapłaciły za kilka dni, no to prosiły o transport, żeby je wywieźć z powrotem wcześniej.
Wcześniej.
Ale yy, ja myślę, że oni po prostu w takim męskim mniemaniu myślą, że to jest do skontrolowania, to co się będzie tam działo. No ale jak trafiają na innych samców alfa, albo oni, oni nie są samcami alfa i nagle na małej przestrzeni, gdzie walczą o kobiety.
Mhm.
No walczą, tam nie muszą walczyć o kobiety, bo mogliby sobie zamówić następną.
No tak, no.
Ale to jest właśnie ten zew. Jak to? Ta mi się podoba, a ten ją sobie zarezerwował, bo oni sobie zamawiają kobiety, że ma przyjechać na przykład na wieczór, bo w ogóle czytałaś o tym, że Oni potrafią, nie, to jest, to, to już jest przegięcie, że rano y, kobieta opuszcza y, ten dom i wiadomo, z kim spędziła wieczór.
Mhm. No nie, no powiedz, no. Mhm.
Te kobiety mają płacone podstawę za towarzystwo, a za seks, do, seks dodatkowo y, ekstra. Więc nie za każdym razem tam jest kwestia seksu, bo y, ja na przykład w Holandii znam chłopaków, którzy chodzą do prostytutek po to, żeby z nimi sobie pogadać, żeby ona ich pogłaskała po głowie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I za to im płacą. I mają jedną taką kobietę. No, w sensie, że, że nie chodzą do iluś.
Mhm.
To nawet nie chodzi o seks. Więc oni często po prostu szukają kogoś, komu mogą się wygadać z tego, co im zrobiła ich była.
Mhm.
Ale y, y, rano jedna odchodzi i spędziła noc z jednym chłopakiem, a wieczorem ją zamawia ktoś inny.
Mhm.
Jak można iść do łóżka z, z kimś, kto spał z twoim kolegą rano?
No wiesz, no jeżeli jesteś w takim miejscu, to myślę tak sobie, że w sumie to wszystko jedno.
<laughs>
Ale mm, opisujesz też w książce te kobiety, które tam pracują. Em, to też jest, y, no, dosyć ciekawe, że one zazwyczaj mają w ogóle rodziny, mają mężów, mają dzieci i robią to wszystko, e, za ich wiedzą i zgodą.
Tak, różnie, tak. To teraz ci powiem anegdotę. Ci, ci mężczyźni, do których pojechałam na wyspę Tioman, gdzie poznałam właśnie Sofiana, ci, którzy mają ten windsurfing, jeden z tych braci mi mówił, że kilka lat wcześniej jeździł specjalnie do Singapuru na prostytutki, bo tylko tam są na tyle wykształcone, że no bo jednak te kobiety to są proste kobiety.
Mhm. Mhm.
A w Singapurze <laughs> z Malezji leciał do Singapuru na przykład na weekend, tylko po to, żeby y, móc iść z kimś do teatru, zaznać jakiejś sztuki. Że, że tam jest jakby wyższy poziom prostytucji.
Mhm.
O, może tak.
Ale to wiesz, no mo-, możesz, możesz, nie wiem, zaprosić koleżankę, żeby z tobą poszła do teatru, nie musisz za to płacić prostytutce, no.
Że jest selekcja odpowiednia. Ale jak nie masz koleżanki, mieszkasz na wyspie.
No nie, no daj spokój, no poznasz sobie kogoś, no nie ma tak, no.
<laughs> Wyspy, mieszka... Nie, ty masz błędne mniemanie na temat tego, z czym mają... No ta wyspa, na której ja byłam.
No ja, ja, być może ja mam, wiesz, jakiś, jakiś inny obraz mężczyzn mam po prostu, no, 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 no nie wiem, po prostu, wiesz, to, to wykracza poza moje myślenie.
Ta... Ale musisz brać pod uwagę, że jesteś na małej wyspie, gdzie są sami lokalsi.
Mhm. Mhm.
To jest to wyspa muzułmańska, masz ramadan, masz bardzo dużo obostrzeń. Jesteś może jednym z dziesięciu białych ludzi.
Mhm. No to wyjedź stamtąd, jedź do Europy, idź do kina, idź do teatru.
No ale masz biznes. Masz, no dlatego jeździli do Singapuru. Ale zaczęłaś mówić o tym, yy, poczekaj, bo się zgubiłam.
A kim są te kobiety? I o tej, wiesz...
A kim są te kobiety? Bardzo często prostytucja w Azji to jest na zasadzie, yy, tak właśnie jak było, on mi opis, opisywał, że jedna z prostytutek, którą spotkał w Singapurze, Ona była y, y, w tym Singapurze na zasadzie kontraktu, później już nie mogła wrócić i pracować w tym charakterze, o którym wiedział mąż.
Mhm.
Mąż zajmował się dziećmi, a ona jechała tam po to, żeby zarobić na naukę dla dzieci.
Mhm. To jest powszechne w Azji? Przynajmniej tam, gdzie byłaś?
Jak ktoś z oglądających był na Phukecie albo na Pattaya, Pattaya to się nazywa?
Mhm.
Koło Phuketu. No to jak widzi, y, jak duża jest tam seks turystyka, no to y, no to chyba to jest, tak, no to jest najszybsza droga, żeby zarobić pieniądze.
Mhm.
Jedna z dziewczyn, która była w tym domu pełnym cudzych mężów, ona opowiadała, Sofian mi opowiadał historię, ja nagrywałam to na dyktafon i on też w międzyczasie, jak nie byliśmy razem, nagrywał na dyktafon, ja później te godziny słuchałam, słuchałam, słuchałam i spisywałam. To jedna z dziewczyn, z którymi on miał tam kontakt, ona była z tak biednej części północnej Tajlandii, że y, oni jedli resztki od sąsiadów z kosza, a y, sąsiedzi przychodzili do nich.
Mhm.
No to jak... No, my nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić tego, um, co trzeba mieć w głowie, żeby zacząć robić takie rzeczy.
No właśnie, dokładnie.
No bo jeżeli na przykład, nie wiem, za pracę w barze, ale kto cię zatrudni w barze? No w barze masz barmanów, nie masz, prawdopodobnie mężczyźni tam pracują. No kobiety nie mają zbyt dużo opcji na, na pracę.
Ale to nie jest przez tych facetów pójście na łatwiznę, że co, no ja nie będę pracował, tak jak powiedziałaś, w barze, lepiej, żeby moja żona została prostytutką?
O!
No wiesz, no.
No wiesz, w różnych kulturach, w różnych religiach różnie się do tego podchodzi. No jak nie masz co włożyć do ust, no to wiesz, te, te, mał- te małżeństwa też nie są zawsze zawierane z miłości.
Mhm.
Często żona jest kimś obcym dla ciebie.
Mhm.
Niech sobie idzie, niech, zała- niech zarabia, byleby dzieci miały co jeść. Ale yy, poczekaj, bo za przed chwilą coś powiedziałaś takiego, że coś mi... A, już wiem. Yy, bardzo często ci mężczyźni, co, przy, co jadą na przykład tam z, ze Stanów albo z Europy, tam... <laughs> O, jeszcze jedna dygresja. Jak miałam szkołę tańca w Krakowie, przyszedł do mnie kiedyś na naukę, na lekcje prywatne chłopak, który stwierdził, że zima jest dla niego paskudna w Polsce.
No, proszę. <chuckles>
On się chce wyprowadzić do Azji i mieszkać tam, z racji, że żył z gry w pokera. To nie jest jakieś lokowanie <laughs> produktu.
Mhm.
On po prostu może tam za sześćset euro mieć dom z basenem i on będzie sobie w tego pokera grał tam.
Mhm.
Ale chciał się nauczyć tańczyć, żeby wyrywać kobiety.
Okej.
I ja wtedy nie wiedziałam, że jemu wystarczy to, że on jest biały.
I on też o tym nie wiedział.
Okej.
No i pojechał do tej Azji.
Mhm.
No już później nie mieliśmy kontaktu, ale tam wystarczy, że możesz być y, dwójką w hierarchii od jednego do dziesięciu, jeżeli chodzi o przystojność, ale w Azji jesteś, jesteś mistrzu.
Czyli nie musiał tańczyć. <laughs> Mhm. A to jest, ale to wiesz, no to nie patrzą na ciebie przez pryzmat tego, że jesteś biały, tylko patrzą tak, na to, wiesz,
Na portfel. Możesz być niska, ale jak stoisz na portfelu, jesteś wyższa i przystojniejsza.
jesteś najwyższy ze wszystkich. Dokładnie.
Wiesz, to, to też jest jakby odwyk.
To wiesz, to trochę...
No, u, jesteś, jesteś tam po to, żeby sobie poprawić morale.
Mhm. Ojejku, wchodząc jeszcze taki, taki shit po prostu totalny, no myślę, jak kobieta, jestem kobietą, no.
Myślisz jak kobieta. Myślisz, że... To pomyśl.
Trudno mi sobie to wyobrazić, wiesz, naprawdę. Trudno mi sobie to wyobrazić. To tak jak, wiesz, no to, to jest tak jak, wiesz, tak jak, tak jak ucieczka, wiesz, z, no, no, ktoś ma problemy i ucieka w alkohol.
Jestem ciekawa komentarzy mężczyzn pod tym <laughs> podcastem.
No często tak się zdarza, tak? No, to, to ucieczka w alkohol nie jest detoksem, nie jest odwykiem, tylko to jest, wiesz, jeszcze bardziej babranie się w tym wszystkim i wchodzenie jeszcze głębiej.
No tak, tylko że z alkoholu trudniej wyjść, a jak jedziesz na taki wyjazd, to robisz to, co tam robisz.
Albo, nie wiem, w narkotyki, albo w coś jeszcze innego. No.
No tak jak główny bohater, jak dostał po mordzie kilka razy, wrócił i zmądrzał.
I co? I myślisz, że i wracasz. Aha, i wraca się mądrzejszym po czymś takim?
No to zależy, co masz w głowie i z jakim tam bagażem przyszłaś, ale wydaje mi się, że dużo ludzi, jak już zostanie przeoranym po podłodze, jak już dotknie dna, no to no nie może być niżej, no chyba że pójdziesz do piwnicy, ale z reguły odbijasz się i jest jakieś opamiętanie.
Mhm. To jest niesamowite.
Wiesz, wszystko dla wszystkich, ja wychodzę z założenia. Jak są chęt, jak są chętni na tego rodzaju rozrywkę.
Tak? Wszystko dla wszystkich?
No ja napisałam siedemset stron, bo ta trzecia i czwarta książka jest o tej samej historii.
Mhm. Tak.
E, no,
Nie zgodzę się, że wszystko dla wszystkich.
w umiarze.
<chuckles> E, uważam, że jeżeli, wiesz, ma się...
Powiedziała ta, która faktycznie wiele rzeczy ze swojego życia wyeliminowała.
<chuckles> Mhm, pewnie tak. Wiesz, to jest, to jest tak, że po prostu no... Nie, no, no dobrze, no ja nie będę morałów żadnych prawić, nie od, nie od tego to jestem, jestem po to, żeby wysłuchać twojej historii.
Ale niektórzy potrzebują, wiesz, ludzie czasami się wystawiają na takie trudne sytuacje po to, żeby dostać plaskacza w, w przysłowiową mordę i później oprzytomnieć.
Mhm. Mhm.
Ja nie mówię, że każdy tam oprzytomniał w tym domu, ale no widzisz, George, który tam pojechał, pojechał udając, że jest um, uczestnikiem, a tak naprawdę robił badania.
Mhm.
Więc e, ktoś by mógł powiedzieć, co taki to starszy od większości mężczyzna robi, czy jemu już w ogóle odkleiły się wszystkie klepki w, w, w mózgu, a okazuje się, że on miał, był tam z, w ogóle z innego powodu.
No, to rozumiem.
No tak, ale, ale póki nie wiedziałaś, to mogłabyś go ocenić, że kolejny z-, zwariował i to już jest chyba trzeci kryzys wieku średniego, no bo już był w takim wieku.
<chuckles> To rozumiem. Mhm. Mhm. No tak, oczywiście. Mhm.
No.
Powiedz właśnie teraz, w którym ty jesteś miejscu w swoim życiu?
Teraz pod Warszawą, czy w Warszawie.
No, <laughs> bo, bo wiesz, Znaczy fajnie, że możemy porozmawiać tak i o tej całej Azji, która po prostu, no kompletnie, ja, ja byłam tylko w Hongkongu tak naprawdę i no, który był po prostu wielkim miastem, nie zrobił na mnie jakoś, jakiegoś wielkiego wrażenia.
Też byłam. Tam się nie czuję Azji, bo tam jest e, taka europejskość.
Mhm. Natomiast szczerze mówiąc nie czuję się zachęcona do tego, <laughs> żeby zobaczyć więcej. E, przynajmniej po tym, co powiedziałaś, tak? Z drugiej strony, no, no ta tragedia, która ciebie dotknęła i to ty mówisz, że w jakiś sposób cię, cię umocniła. No to, to wszystko, wiesz, skleja się w taką Martynę złożoną, no jesteś jak... Są takie, wiesz, no właśnie, to, to, to jak, jak są takie, takie, takie koce, które zszywa się, wiesz, patchworkowe z, z kawałków, e, no wszędzie są jakieś takie mm, kawałki materiałów z jakimiś takimi lekkimi dołkami, prawda?
No ciężko stwierdzić z czego. Patchworki.
Jak, jak tak, tak wiesz, obrazowo, gdyby...
No ja tak myślałam, jak zaczęłaś o tym mówić, że tam gdzieniegdzie są dziury, że, że tam gdzieś nitka odpada.
Mhm.
Ale wiesz co, ja, ja tyle razy miałam dowód na to, że jednego dnia wszystko jest dobrze, a drugiego dnia jest wszystko źle, że ja, ja bardzo jestem tu i teraz.
Mhm. Mhm.
Ja, jak ktoś zaczyna mi tam mówić, co będzie za tydzień albo za dwa, ja mówię, przecież jeszcze nie wiadomo, co będzie. Nie kalkuluję.
Mhm. Czyli żyjesz tym, co jest dzisiaj.
Tak.
A planujesz w ogóle? No planujesz, trochę planujesz, bo masz marzenia, więc...
Planuję, planuję, ale zawsze mam taki bufor z ty, tych, tego, co się tam pomiędzy może zdarzyć. No.
Mhm.
Tak jak wczoraj. Przyjechałam specjalnie z Holandii tutaj wczoraj, spałam pod Łodzią, a plan był taki, że zatrzymam się we wrześniu, czyli z jakieś dwie godziny wcześniej. No ale w życiu bym nie przypuszczała, że Holandia zasypana śniegiem, Niemcy zasypane śniegiem, a droga będzie, tak, ale droga będzie tak piękna, bo było słońce, że będę szybciej i zdążę dojechać do Łodzi.
Mhm. I Polska też. <chuckles> Mhm.
No i co, można było planować, że we wrześniu można było, tylko we wrześniu byłam o czternastej trzydzieści, no to co, miałam już iść do hotelu spać, jak jeszcze się w ogóle meldowanie nie zaczęło. Więc co z tego, że miałam super plany, już nawet mamie mówiłam, gdzie ja dzisiaj będę nocować.
Mhm.
Gdzie ja teraz jestem? Teraz jestem właśnie tak jak mówiłam, że z pracy mnie zwolnili i mam zamiar przez najbliższy rok. Teraz skończyłam piątą książkę, oddałam ją do wydawnictw, bo nie wiem, czym to, które wydawało moje ostatnie książki, będzie je chciało. Czekam na decyzję. Zgłosiłam się na dwa konkursy. Jeden na, na konkurs, gdzie na podstawie tej właśnie książki, która jeszcze nie została wydana, no nie podpisałam umowy, więc mogę zrobić z nią co chcę, żeby powstał film, a drugi powstał scena- serial.
Okej.
Więc zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Chcę się pobawić w stand-up. Ostatnio zagrałam w holenderskim filmie, jedną z czterech Polek. To jest film o drugiej wojnie światowej, o tym, co się działo po drugiej wojnie światowej. Premiera będzie niedługo w, w Holandii. Zgłaszam się na wszystkie możliwe castingi. Chcę się po prostu pobawić, naprawdę. Ja mam czterdzieści osiem lat w tym roku, skończę czterdzieści osiem, bo dopiero co skończyłam czterdzieści siedem, mamy początek roku.
Mhm.
Więc stwierdziłam, Niech się dzieje coś.
Życie zaczyna się po czterdziestce.
Przed pięćdziesiątką.
<laughs> Przed pięćdziesiątką.
Niech się dzieje, co się ma dziać.
Martyna, bardzo ci dziękuję, że przyjechałaś z Holandii. No, trochę sobie może tak schlebię, specjalnie do, do mojego podcastu.
No, możesz tak nawet mówić.
Bardzo się cieszę. Może dlatego też, że jego tytuł Dramagedon jest absolutnie wpisujący się w twoje życie.
Tak, drama to moje życie.
Także, ale cieszę się, że potrafisz już, że wiesz, że jest uśmiech na twojej twarzy pomimo wszystkich strasznych rzeczy, które...
No, ile można się martwić?
Mhm.
Od martwienia zaczyna ci ciało chorować.
Ale to jest, wiesz, ale bardzo, bardzo, bardzo też myślę, że wiele osób, tak jak powiedziałaś, zawdzięcza ci to, że które przechodzą takie trudne sprawy albo podobne, wiesz, że mogą zobaczyć, że no jest, jest jednak życie, tak?
Mhm.
Jest, jest po tym wszystkim, można się podnieść.
No ja też y, jestem bardziej optymistyczna, bo wiem, że y, to, co robię, to, co piszę, to, co mówię, bo też czas, często mam jakieś motywacyjne y, wystąpienia, dokładnie.
Speeche. <laughs>
Y, Ja wiem, że to ludziom robi y, dobrze. Taka ostatnia rzecz, pamiętam w Belgii był weekend z Polonią w Antwerpii i byłam na scenie, opowiadałam o swoich książkach i pod sceną stała dziewczyna. To był dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tak patrzyła na mnie wielka, no kobieta w moim wieku, nie dziewczyna. Patrzyła takimi wielgaśnymi oczami i widzę, że zaczyna płakać, zaczyna płakać, zaczyna płakać.
Mhm.
Schodzę ze sceny, ona się na mnie rzuciła. Pierwszy raz ją widzę na oczy.
Mhm.
I ona mówi, że ona też e, miała dziecko w szpitalu, e, było poparzone tutaj, miało problem z oddychaniem. No chłopak jest odratowany, żyje, wszystko okej. Jesteśmy przyjaciółkami, ona mieszka w Belgii od tego momentu. E, I ona mówi, że ona miała nie być na tej imprezie.
Mhm.
A teraz na w filmie nawet razem zagrałyśmy.
O proszę.
Bo się okazało, że ciężko było znaleźć w Holandii Polki, które nie są, yy, nie mają sztucznych doróbek, bo trzeba było zagrać tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty kobiety z tamtego, yy, yy, tak.
Okej. Mhm. No tak. To teraz, to faktycznie to, <laughs> to jest zabawne, tak?
Tak, szukali brzydkich kobiet, no to akurat poszłyśmy.
Nie brzydkich kobiet, tylko naturalnych kobiet, tak?
<laughs> Realnych. Tak.
Bo teraz jak nie rzęsy, to włosy, jak nie włosy, to paznokcie i tak dalej.
Tak, no jest problem.
Jest, no tak.
Teraz też jak zgłaszam się na te wszystkie castingi, praktycznie cały mój Facebook to tylko casting, casting, no bo jak coś polubisz, to już algorytm ci <laughs> podrzuca, już, już nie wiem, gdzie co mam wrzucać.
Hmm.
Um, to, to praktycznie non-stop jest. O, lata siedemdziesiąte i czego nie wolno? No to połowa kobiet się nie kwalifikuje.
To jest przykre, ale to jest temat, to jest temat na następną rozmowę.
No, no przykre, ale no... No.
Także ja ci życzę, żeby ci wszystkie te marzenia i cele <laughs> zrealizowały.
Mogę przyjechać jeszcze raz.
Serdecznie cię zapraszam. Wszystkiego dobrego, wiesz, spokoju, radości i, i zdrowia.
<laughs> Dziękuję. Zdrowie najważniejsze, tak.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. <laughs>
Partnerem podcastu Dramagedon jest pomoc rozwód kropka p l. Wsparcie ekspertów w trudnych chwilach rozwodowych.